Siema widzowie, w kolejnym odcinku naszej serii. Dziś będziemy się zajmowali pirobajerami, więc mamy ich aż taką całą masę, więc przechodzimy. Mamy Scream Maxi od Klaska, mamy 12,5 grama. Tutaj jak ktoś chce, to może sobie wejść na kod QR tego. No i w sumie tyle. Ok, jedziemy dalej. Saturn Missiles, kod produktu to PXB 2016. Tutaj mamy NEC 15 gramów. Jedziemy dalej. Mamy takie diabełki pop pop od Super Powera z zestawu. Już nie pamiętam z jakiego. Tak się prezentuje. Jedziemy dalej. Mamy, czekajcie, kulki dymne. Kod 6 sztuk, 6 gramów na całość. Mamy stroboskop od Klaska. Co tu mamy jeszcze? Jak się to prezentuje. Tutaj mamy NEC 7 gramów. Tutaj mamy jakieś pozostałości po bączkach. Tu mamy od Topi bączek 8,5 grama. Mamy Dragonfly. Kod produktu to PX 6207. Jakby ktoś szukał. Velikly od Klaska. Tutaj mamy wszystko, tutaj mamy opisane. Na taką małą paczkę mamy 2,1 grama. I ziółko na torcie Donnervogel Kaliber B, czyli motyle wybuchające. Tutaj mamy całość opisane wszystko i w ogóle. Okej. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.